Dziękuję bardzo. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Przedstawienie Wysokiemu Sejmowi poselskiego projektu ustawy nowelizującej ustawę o Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury było wręcz koniecznością. Przede wszystkim ze względu na bardzo ważne sprawy, które dotyczą funkcjonowania tej szkoły w kontekście gospodarowania mieniem, jak i finansami. Otóż tak to się często zdarzało, że szkoła ta na gruncie różnych interpretacji prawnych bardzo często miała z tym kłopoty. Obowiązywała generalnie zasada, że ta gospodarka powinna odbywać się w myśl generalnej zasady, która została przyjęta w prawie o szkolnictwie wyższym. Tak jak Państwo pamiętacie, ta ustawa, Prawo o szkolnictwie wyższym, została uchylona w dwa tysiące osiemnastym roku, z chwilą, kiedy została przyjęta ustawa Prawo o szkolnictwie wyższym i nauce. Z tej ustawy o Krajowej Szkole Administracji, o, o Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury artykuł czwarty stał się wręcz artykułem bezprzedmiotowym i mocą tej nowelizacji jest propozycja jego uchylenia z tego względu, że on w żaden sposób nie korespondował właśnie z nowym prawem o szkolnictwie wyższym i nauce. Dlatego też postanowiliśmy przedłożyć Sejmowi projekt nowelizacji ustawy o Krajowej Szkole Sądownictwa i Prokuratury, tak aby w jednolity sposób określić zasady gospodarowania mieniem i finansami w przypadku tejże szkoły i tak też się stało. Ja tego projektu nie będę dokładnie uzasadniał, powiedziałem tylko generalnie o tych zasadach, które przyświecały twórcom tego projektu przedmiotowej ustawy. Ten projekt został omówiony podczas tego posiedzenia, podczas pierwszego czytania. Komisja Sprawiedliwości i Praw Człowieka, rozpatrując przedmiotowy projekt ustawy, wprowadziła kilka zmian. Dokładnie odnosi się do sześć, to ta kwestia do sześciu poprawek, które zostały wprowadzone przede wszystkim na skutek opinii Biura Analiz Sejmowych i prezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumenta, tak aby można było stworzyć takie przejrzyste Zasady funkcjonowania Krajowej Szkoły Sądownictwa i Prokuratury w kontekście gospodarowania mieniem, jak i finansami, tak aby już nie było żadnych wątpliwości. Mam takie przekonanie, że ta ustawa będzie czyniła, będzie czyniła tę ustawę w tym zakresie ustawą komplementarną. No, czas pewnie jeszcze pokaże, ale myślę, że to, co dzisiaj proponujemy Wysokiemu Sejmowi, jest ustawą czyniącą zadość w tym przedmiocie funkcjonowania. Rzecz dotyczy przede wszystkim tego, aby można, aby doprecyzować te przepisy, które zostały przedstawione w ustawie nowelizującej, tak aby je dopasować przede wszystkim do obowiązującego prawa podatkowego, tak aby tę szkołę osadzić bardzo konkretnie już w kontekście przepisów podatkowych, jak i innych również ustaw, które będą tutaj konieczne, aby mogła szkoła wykonywać prawidłowo swoje zadania w zakresie gospodarowania mieniem i finansami. Jak i również jest wprowadzona ważna poprawka, która tak naprawdę w tym katalogu, który został zaprojektowany w przedmiotowej ustawie, który określa przychody tej szkoły, tak aby nie narazić szkoły na zarzut, ewentualnie w przypadku udzielenia tak zwanej pomocy publicznej. Mam takie przekonanie, że ustawa zostaje dobrze przyjęta z tego względu, że w toku prac komisyjnych ona została przyjęta przez, bez żadnego głosu sprzeciwu i mam takie przekonanie, że w toku tej debaty podczas drugiego czytania wszystko też przejdzie, że tak powiem, do porządku dziennego, bo ta ustawa została dokładnie, dokładnie zbadana. Pragnę gorąco podziękować przedstawicielom Ministerstwa Sprawiedliwości, ministra, który sprawuje nadzór nad tą szkołą, któremu to ministrowi będzie składane zarówno miesięczne, jak i roczne sprawozdanie z działalności finansowej i gospodarowania mieniem. A do Wysokiego Sejmu w imieniu Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka zwracam się z wnioskiem o to, aby Wysoki Sejm raczył uchwalić załączony w druku numer sto trzydzieści sześć projekt ustawy. Tak jak wspomniałem już, ta ustawa została przez komisję przyjęta bez żadnego głosu sprzeciwu i o to, o to też Wysoki Sejm uprzejmie proszę. Bardzo dziękuję.